Dzień dobry, witam serdecznie drodzy Państwo, Karolina Jazic, Agrosimex. Zachęcam do obejrzenia komunikatu warzywniczego. W dzisiejszym materiale omówię ochronę cebuli. Drodzy Państwo, w ostatnich dniach była dość specyficzna pogoda. Naprzemiennie występowały dni upalne z opadami deszczu, miejscami także dość intensywnymi. Wysokie temperatury sprzyjały wczesnemu pojawieniu się wciornastków, a wysoka wilgotność chorobom. Niektórzy jednak wykonują jeszcze ostatnie zabiegi herbicydowe. Rośliny, drodzy Państwo, są już dość duże, dlatego jest to ostatni dzwonek na wykonanie takiego oprysku. W celu zahamowania zachwaszczenia wtórnego można użyć na przykład Wing P, czyli pendimethalinę i dimetenamid, bądź Fantazję 800 EC, czyli prosulfokarb w dawce 1 litr na hektar. Są to substancje działające doglebowo, więc ważne, drodzy Państwo, by gleba była wilgotna i już wolna od chwastów, by preparat mógł do niej dotrzeć. Można też podnieść dawkę wody na hektar. Jeśli chodzi o wciornastki, drodzy Państwo, to pojawiły się one w tym roku bardzo szybko i nietypowo, bo już przed połową czerwca. Bardzo często intensywny nalot można obserwować natomiast w okresie dojrzewania zbóż, gdyż szukając kolejnej rośliny żywicielskiej przenoszą się właśnie na cebulę bądź też warzywa kapustne. Aby zwalczyć je, możemy zastosować na przykład Movento w dawce 0,75 litra na hektar wraz ze zwilżaczem. Natomiast w kolejnym zabiegu polecam mieszaninę Kobe 20 SP 0,2 kg na hektar z Limocide 1 do 2 litrów na hektar. Limocide, drodzy Państwo, to preparat zawierający olejek pomarańczowy, działający mechanicznie na szkodniki o miękkim korpusie ciała, takie jak właśnie wciornastki. Unieruchamia je, dzięki czemu mamy szybki efekt zaprzestania żerowania. Częstą praktyką jest także dodatek cukru do zabiegu, mniej więcej 2 kg na hektar. Słodki smak cieczy roboczej ma właśnie zwabić wciornastki. Drodzy Państwo, zwalczanie tych szkodników jest bardzo ważne, gdyż poza tym, że wysysają spore ilości soków roślinnych, to powodują uszkodzenia na szczypiorze, przyczyniając się do łatwiejszej infekcji ze strony chorób. W warunkach naprzemiennych upałów i przelotnych opadów deszczu zagrożenie może stanowić z chorób Stemphylium. Grzyb objawia się zasychaniem końcówek szczypioru, choć oczywiście może to też być spowodowane niedoborem wody bądź składników pokarmowych. Później widoczne są wrzecionowate plamy biegnące wzdłuż liści. Jako że objawy często nie są jednoznaczne i mogą okazać się trudne do zdiagnozowania, to profilaktyka, drodzy Państwo, jest tutaj bardzo ważna. Zapobiegawczo pod kątem tej choroby można zastosować Signum 33WG w dawce 1 kg na hektar bądź bardziej interwencyjnie Luna Experience czy też Scorpion, Lunę w pół litra na hektar, Scorpion 1 litr na hektar, a więc połączenie tutaj azoksystrobiny z difenokonazolem w przypadku Skorpionu. Podobne warunki sprzyjają alternariozie, która w niektórych latach potrafi wyrządzić spore szkody na polu. Jest szczególnie groźna na plantacjach nasiennych, drodzy Państwo. Objawia się brązowo-fioletowymi plamami z czasem ciemniejącymi. Porażeniu sprzyjają uszkodzenia tkanki liści bądź także nachodzi wtórnie na porażone wcześniej innymi chorobami rośliny. Podobne środki, co wspomniane przy Stemphylium, drodzy Państwo, służą także ograniczeniu tej choroby. Gdy rośliny zaczynają się zagęszczać w łanie, występuje wyższa wilgotność przyczyniająca się do infekcji mączniakiem rzekomym. W tym roku po wycofaniu mankozebu ochrona przed tym patogenem może być jednak utrudniona. Profilaktycznie można stosować fluazinową w dawce pół litra na hektar. Substancja w niej zawarta, a więc fluazynam. Drodzy Państwo, poza rejestracją działa też zapobiegawczo na inne patogeny, jak na przykład grzyby z rodzaju Botrytis, powodujące zgniliznę szyjki. I rolnicy z Holandii często właśnie włączają tą substancję w czasie sezonu, aby nie mieć później problemu właśnie ze zgnilizną szyjki. Dobrym środkiem są także Cabrio Duo w dawce 2,5 litra na hektar, a także stosowanie skorpionu może ograniczać chorobę. Pamiętajmy, że możemy też posiłkować się środkami miedziowymi, na przykład Nordox 75 WG, zawierający miedź w formie tlenku. Poza prewencyjnym działaniem na choroby grzybowe zabezpiecza też przed bakteriozami. Oprócz środków zawierających miedź, warte uwagi też są niektóre nawozy, gdyż miedź występuje w nich w formie nanocząsteczek i mówię tutaj o Viflo CUB, gdzie można mówić o systemicznej formie tego produktu. Równie dobrym nawozem zawierającym miedź, ale także cynk i siarkę jest Omex Zynergy. Można stosować go w dawce 1 litr na hektar, z dodatkiem na przykład maralu 1 litr na hektar. I taki zabieg zregeneruje rośliny, złagodzi skutki stresów, a także pobudzi wigor roślin. Drodzy Państwo, w dzisiejszym komunikacie to już wszystko. Zachęcam oczywiście do komentowania, do zadawania pytań i do oglądania kolejnych komunikatów. Do zobaczenia.